Elo. Tak jak powiedziałem, nie wiem, co ile dni, czy co trzy, czy co cztery, czy co dwa, czy wtedy, kiedy będę czuł, że jest o czym powiedzieć, będzie film ogólnie o viewer passach z Kopenhagi. Tak jak też powiedziałem, tych filmów najprawdopodobniej będzie coraz mniej, mniej, a potem ich będzie więcej i więcej. Mm, jako że dzisiaj jest dlaczego zrobić taki film. Powierzchownie już ten temat omawiałem w poprzednim, także mm, to, no myślę, że tutaj po prostu trochę będzie rozwinięte, będą rozwinięte te myśli związane z viewer passami. No i tak naprawdę to będzie na tyle w tym filmie. Także przechodzimy na początku do SkinsMonkey, strony do wymieniania swoich skinów. Kurczę, fajna A W P tu wpadła. Pokażę yy, dla pana. Yy, tu sobie wziął widz taką A W P. Fajna, elegancka. Bo strona nie wlicza cen naklejek, więc jeżeli chcecie sobie snajpić coś, to można. E, oczywiście kod ZON, link w opisie, a my e, przechodzimy do mm, omówienia. Więc jeszcze zerkając na buffa, chciałbym tutaj zwrócić przede wszystkim uwagę na e, dwie rzeczy. Po pierwsze na cenę, chociaż może na trzy. Po pierwsze na cenę, po drugie na ilość, po trzecie na popyt. Ponieważ popyt na buffie na viewer passy jest, bym powiedział, niski. Tak to nazwę. Nie chcąc mówić, że jest tragiczny albo żaden, ale jest żaden ogólnie, plus minus. Tak bym to nazwał. Mm. Jednak też z tym, że popyt jest tak niski, idzie to, że sam w sobie supply jest tak samo niski. I to jest dosyć interesujące, ponieważ w zasadzie nawet jakoś bardzo tanio wystawione viewer passy nie, nie cieszą się zbyt dużą, nie, nie cieszą się zbyt dużym zainteresowaniem. Chociaż z tego, co widzę, jednak troszeczkę <laughs> się pozmieniało. Zobaczymy, po ile to było kupowane. No właśnie, jakoś sto pięćdziesiąt, ale zostały wykupione ogólnie wszystkie. Mm, viewer passy z Kopenhagi, co jest dosyć ciekawe. Zobaczymy jakby, jakie będą tego przyszłe predyspozycje do jakichś wzrostów i tak dalej. Też się wydaje, że kurczę, trochę one mają do zaoferowania, a to znaczy w sensie to, to jak na razie to wygląda. Zobaczymy, czy ktoś będzie kupował po tych e, podwyższonych cenach, czy zostaną. Na razie jakby na listingach mamy A T H, a my mówię, że jeszcze będziemy sobie obserwować. E, dalej, przed nami e, viewer passy z żetonami, które, co, co ciekawe, są bardzo zbliżone cenowo do e, tych oryginalnych. W sumie to jest dosyć też ciekawy temat, ponieważ z czasem trochę się wydarzyła taka sytuacja, że te viewer passy opadły z zainteresowaniem i, osob- i jakby widać, że one zostały zakumulowane bardziej przez long-termowców. I ja myślę ogólnie, że viewer pass to będą typowo long-termowe itemy, których po prostu na rynku nie będzie się zbyt dużo tradowało.
Ponieważ to jest e, item z tego typu specyfikacją, w sensie tego nie kupuje konsument po to, żeby coś z tym zrobić, może jak już to jeden, dwóch i raczej ludzie jakby tego typu itemy mają w dupie. Po majorze pewnie żetonowe ktoś będzie kupował dlatego, żeby sobie otworzyć e, suwenira i spróbować trafić na przykład A W P Desert Hydra z, nie wiem, tam czymś, chociaż można w sumie też kupić sobie suwenira i na jedno wyjdzie, ale no wiadomo, że ludzie są jacy są e, i mm, no nic im na to nie zrobimy. Są po prostu lekko kukuryku. E, No i co? E, Co jest ciekawe, co dzisiaj w zasadzie się wydarzyło na tym przedmiocie? Przede wszystkim to jest to dosyć duża ilość transakcji. To jest to, że dzisiaj naprawdę zwiększyła się ilość transakcji na viewer passach. No i to, to jest dosyć ciekawe, bo zwiększyła się też e, w sposób znaczący e, ilość buy orderów, które są pozakładane na viewer passy, bo naprawdę dzisiaj co jak co, ale można by to było wręcz nazwać jakimś sztormem, co pewnie będzie bardziej dla Was widoczne na e, viewer passach z mm, tutaj żetonami. Tam się trochę więcej dzieje niżeli tu, e, ponieważ cały czas ktoś się tutaj jakoś przebija. Też jest ciekawe, bo przed chwilą jeszcze te viewer passy naprawdę chodziły za stówkę, sto piętnaście złotych i to tak lekko i w zasadzie to ciężko było mówić o tym, żeby w krótkiej chwili kosztowały one więcej, gdzie dzisiaj w zasadzie jak się na to patrzy, no to już teraz widzimy bardziej podejście pod sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści pięć złotych. I to by było to. Do A T H brakuje dużo, jeżeli chodzi o e, kwestię e, viewer passa z, z souvenir tokenami. To jeszcze nam brakuje. My jesteśmy dalej pięćdziesiąt procent w pizdę, jeżeli chodzi o to. I ja nie spodziewam się, że szybko wbijemy tego typu liczbę. Wręcz jakby dla mnie byłoby to science fiction. Czy też kiedy mm, właściwie nie jest to dla mnie zbyt e, oczywiste, ani się tego nie spodziewam, abyśmy wbijali e, tak jakby cenę, która była normalnie predysponowana do handlu w momencie, kiedy e, ta cała sytuacja się wydarzyła, czyli dwieście trzydzieści złotych. Też no, nie spodziewam się, żebyśmy mieli to wbijać e, zbyt szybko, mm, bo też dla mnie osobiście gra na e, tutaj mm, viewer passach nie jest sprintem, a raczej maratonem. To jest typical e, długoterminowy przedmiot, naprawdę, już chyba bardziej typowego long terma nie można mieć. Przynajmniej dla mnie jakby, bo jak to inaczej nazwać? Item, który był krótko w grze, który został z niej szybko wyrzucony, z jakby eventu, mimo wszystko jednego z bardziej oglądanych, no wiadomo, Sztokholm i Antwerp jednak e, te wyniki miały lepsze, jeżeli chodzi o oglądalność, ale mimo wszystko dalej z jednego z bardziej oglądanych eventów. E, no to jakby koniec końców będzie na to zainteresowanie, a też inwestorzy przecież nie popuszczą, nie? Tak jak dzisiaj w pewnym momencie Eee, czterdzieści buy orderów zostało e, zrobione na jeden z tych przedmiotów, więc to też akurat są tego typu rzeczy, które gdzieś tam to kształtują. No i teraz moja opinia. Ja ogólnie zostaję przy tym, co wcześniej mówiłem o viewer passach. Dalej mam takie samo zdanie, jakie miałem, czyli mm, wolnym budżetem, naprawdę takim, który jest przeznaczony do tego typu akcji, skupować je bardzo powoli, w bardzo taki kontrolowany sposób, sprawdzać, jak wygląda to cena, e, z ceną, jakby jeżeli kupuję drożej, to kupuję mniej, jeżeli kupuję taniej, to kupuję więcej. E, Gdybym miał wartościować długoterminowo viewer passa z Kopenhagi, to dla mnie on nie jest do wartościowania w ogóle. W sensie da się go jakoś przewartościować, ale jest to naprawdę niesamowicie ciężkie, bo już dawno, przynajmniej w tej specyfikacji rynku, którą mamy dzisiaj w tej specyfice, yy, nie dostaliśmy tego typu akcji. Mm, No jednak mimo wszystko nie dostaliśmy e, sytuacji takiej, w której e, byśmy mieli tak szybko usunięty przedmiot jakiś, więc to jest według mnie coś nowego, bo my dostawaliśmy już takie rzeczy w przeszłości, tylko nigdy nie dostaliśmy na tak nagrzanym rynku e, czegoś takiego. Więc ja ogólnie rzecz biorąc przy naprawdę jednak rynku, który dosyć mocno pompuje teraz itemy, nie zdziwię się, gdy za rok, za <laughs> pół roku czy za miesiąc cena będzie dosłownie każdą do tysiąca złotych. No, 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 kwestia według mnie to nie jest czy, tylko kiedy. Mogę się mylić oczywiście i to naprawdę to może być dosyć spora pomyłka, ale mm, jakby ja w ten sposób zakładam, że tak może być. W sensie biorę taką możliwość na siebie i kurde blade sam jakby dokonuję tego typu ruchów, tak jakby to miało się wydarzyć, przy czym też informuję, że jest to podjęcie ryzyka po prostu z uwagi na utracone możliwości i też nie jest to niesamowita inwestycja, jeżeli chodzi o możliwości zarabiania na inne sposoby, nie? Więc to nie jest jakby top jeden rzecz, jaką można robić, wszyscy kurwa kupcie viewer passy, ale jako odskocznia jakaś dywersyfikacja pewnie mm, trochę bardziej sensowna może się okazać, nie? A także w ten sposób. Czego bym się spodziewał jeszcze krótkoterminowo na Viewer Passie? No nie wiem, w sensie powiem, że jeżeli jeszcze raz e, Viewer Passy nie zostaną zasypane jakimś losowym przypływem e, tych ludzi, którzy gdzieś je mają, no to nie, no dla mnie ogólnie to by było po prostu co? Zrobienie buy orderów na kwotę coraz bliższą listingowi, albo pozostawienie ich na jakimś wahaniu, gdzie byłaby złotówka różnicy po podatku, czy dosłownie na jakimś takim mm, niczym. Yy, I to by było coś takiego, że się po prostu wywindują, potem przyjdą osoby, które sprzedadzą i, i zdampują sprzedaż. I nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład cena koniec końców e, na przykład Viewer Passa tokenowanego stanęła, stanęła na poziomie sto czterdzieści sto trzydzieści złotych i żeby to była po prostu taka cena, która by sobie była i byłby tu toczony handel, i gdyby cena e, Viewer Passa nietokenowanego stanęła na około stu do stu dziesięciu złotych i by w ten sposób to wyglądało, nie? Że po prostu byłby taki handel. No i potem jakby okazyjnie byłyby jakieś odpływy tych pieniędzy, byłyby jakieś przypływy, e, byłyby momenty, gdyby ten Viewer Pass na przykład kosztował sto pięćdziesiąt, byłyby momenty, kiedy by kosztował sto dwadzieścia, e, i ogólnie według mnie dookoła tych kwot będziemy się jeszcze długo kręcić, e, dopóki ktoś po prostu nie uzna, że będzie chciał zrobić większe zakupy na nich. E, No i kwestią jest tak jakby to, żeby mm, w tych, e, jakby to powiedzieć, nieaktywnych momentach raczej wstrzymać się z ich obserwacją i po prostu gdzieś to tam porzucać, a w aktywnych momentach, kiedy ten rynek będzie po prostu redefiniował wartość, albo może nawet nie, że redefiniował, ale będzie się mylił co do wyznaczenia tej wartości, czyli koniec końców jakby mówię, żeby poczekać, aż rynek wyznaczy ich realną wartość jakąś, aż sobie wywartościuje jakby ile one kosztują, a potem szukać, szukać po prostu odmie, yy, tak jakby odejść od tej wartości, o, i na podstawie tych odejść po, e, tak jakby podejmować decyzję. Czyli jeżeli rynek stanie na stu czterdziestu pięciu dla, e, suwen-, dla tutaj Viewer Passa tokenowanego i nagle ktoś go wykupi do stu siedemdziesięciu, to to może być dobry moment na jego krótkoterminową sprzedaż, a jeżeli stanie na stu czterdziestu pięciu i nagle ktoś zdampuje na sto dwadzieścia czy powiedzmy sto piętnaście, tak jak to jest teraz, czy nawet na sto pięć, no to może być po prostu dobry moment na dokup, nie? To jest ogólnie moja opinia. E, pamiętajcie jednak, że ja stale będę się tymi viewer passami interesował w kontekście ich uśredniania, bo po prostu taka jest strategia moja i takie tutaj, mm, tak sobie postanowiłem robić, ale oczywiście te pieniądze, które wydaję na viewer passy, e, traktuję jako mm, pieniądze stracone i mam nadzieję, że wy, e, będziecie do tego typu wydatków podchodzili podobnie. To na tyle. Yo.